No już spokojniejsza okolica. No mamy ranek. Nie wiem, 7 gdzieś godzina mniej więcej. 3 stopnie, także na razie chłodno. Zostało mi jeszcze 107,5 km. No i kieruję się na razie do Śliwna. Tam się przeprawię przez Narew. No i potem wam powiem co dalej. Ale kawałek dzisiaj jest do przejechania. Kruk. Zawrócę się. A to no czeka. O, to nie tylko kruk. Tu jeszcze był jakiś drugi. A, tu mięso ktoś. Nie wiem, czy wysypał, czy... Mam nadzieję, że to nie jakieś trutki. Zobaczymy, co to jest. No, tu ktoś kości wysypał. Ciekawe czemu. By nie było tak, że jakieś trucizny. Bocianek. To fajne miejsce. Znaczy fajne, takie cmentarzysko ogólnie, ale wygląda atrakcyjnie. Ale fajnie szybuje. W ogóle to taka urokliwa część trasy. Już jestem w okolicach Narwiańskiego Parku Narodowego. Chociaż śmieci, jak widzicie, i tak leżą. No ale jeszcze do samego parku to jeszcze zostało. No i jestem, Narwiański Park Narodowy. I pusto, nikogo nie ma i bardzo dobrze. Chociaż samemu będzie trzeba teraz ściągnąć most. O, trochę nisko woda. Most ucieka, o jacie. Oj, będzie problem jakoś to zrobić szybko z rowerem. No ale nic, jakoś to. Wracaj, wracaj, wracaj.
Dobra. Jestem na moście. O, fajnie, że to otwarte. No i dobra. I lecimy dalej w tę stronę, to już lepiej. Chociaż tam pod górę będzie trzeba teraz z rowerem. No, jakoś się to ogarnie. Ale jak tu ładnie. Cisza, spokój. O, jest już płytko. Trzeba zrobić szybki ruch. O Jezu. O, bo odpływa od razu. No już na kładce. O tej porze to jeszcze pusto. Jak dzisiaj ma być 18 stopni, to na bank będą tłumy. No teraz można się cieszyć spokojem tutaj. Zobaczcie, jak sucho. Można zejść normalnie. Tak. <clears throat> W poprzednich latach to woda stała. A ta przeprawa przez Narew to istnieje tutaj już bardzo, bardzo długo. O, tu jest tablica. Kto jest zainteresowany, to sobie może przeczytać. Ale tu jeszcze, o, zresztą jest o tych wykopaliskach tutaj. Jest miejsce po tym grodzie, ale ja jadę tam na drugą stronę. W filmach jest dużo więcej na temat tej przeprawy. Dzisiaj to jest tylko taka typowo przeprawa. Bo mam ile tutaj 20 km zrobione, czyli zostało jeszcze 80, tak? Coś takiego. 80, nie, 90. No, 90.
No. Jeszcze jeden most. Ten tak mniej więcej. No nie, nie po środku, już bliżej końca jestem. No, płytko jest. No, czym by się udało przeprawić. Jezu. Na tym małym mostku to najbardziej się namęczyłem. Raz, że nisko woda, nie da się do końca podepchać. To jeszcze ten nurt zmywa. Ojajaj. Dobra, dalej. O, ja pierdolę. O. No jednak ten ostatni to był hardcore, kurde. O, szpark boli. A to już tradycyjny mostek. I ja jadę sobie co w lewo, ja jadę, tak. A jeszcze może w prawo, ale tam tylko jest kawałek do takiego miejsca na ognisko. O, wędkarzy jest. O, zaraz jeszcze. O. A, jednak pojechałem nie w te co trzeba, ale chcę i tak tu pojechać. Lubię ten odcinek rzeki tutaj. Narew jak górska rzeka. O, wędkarze jechać mi prosto. <laughs> Nieźle. No, nie pierwszy raz taka niespodzianka. Żurawie były. No i cysterna była. Tutaj siedziba Narwiańskiego Parku Narodowego w Kurowie. A ja jadę tam. Tam. A tu jest Narwiański Park. A tam dalej o tą drogą można dojechać do Kurowa. W dół, a potem w górę. <laughs> Ale trzeba się przebrać, a może tu przy tej kupie gówna. No tam się jedzie na zerwany most, na tą drugą część. Ale dzisiaj to nie jest mój cel. Powoli opuszczam Narwiański Park Narodowy i tam jego okolice. I kieruję się w stronę Tykocina. Tak, ale nie wiem, czy wjeżdżam do Tykocina. Może gdzieś tam zahaczam bokiem. Jak coś. Mam chęć na kawkę. <clears throat> Ale drogę mam poprowadzoną, ustawioną jako kolarstwo szutrowe. Także nawet te asfalty, które są tu takie bezterenowe, zapomniane trochę. No ale może gdzieś się trafi. Zobaczcie, jak ziemia wyschła, wiatr wywiał to co dobre i piach. Z góry to sam piach.
I potem trzeba sypać nawozy. Ten system mesarkowy jest lepszy. Ale piach. Tę drogę trochę przez czyjąś chatę jakby, ale no nie wiem. Czy mnie trochę... To się wystraszyłem, że wielki leci jakiś. Masakra. No nic, wjeżdżamy do lasu znowu. No, coraz więcej kryptonitu na drodze. Piach jest masakryczny. Tutaj to na jagody można przyjechać. Taki jagodowy las. No dopiero gdzieś tam jakieś pierwsze pączki. No może nie pierwsze, ale pączki listków jeszcze nawet nie ma. A do jagód to jeszcze czas. Raz, dwa, trzy, cztery. Kurwa. Tam mamy drogę. No nic, no trzeba jechać, no co jakoś teraz będziemy prowadzić. No! No! I to mam wrażenie, że mniej niż w zeszłym roku jakoś. Może mniej trafiam. No i na pewno ciężej je sfotografować czy tam nakręcić, tak jak tutaj. Tu są dość daleko. Bo by bliżej to by uciekły. A bocian to sobie ochodzi i sobie nie zwraca uwagi. Można tak na dobrą sprawę prawie, że podjechać do niego. To zupełnie co innego. Tu taki mostek jest, ale ja nie jadę przez niego, ja jadę w prawo. A tam jest... O, nie widzę. Jest wielka wólka. Ja muszę na piach patrzeć. Oj, taka droga między łąkami, ale jakie wierzby są. I co chwilę jakaś poprzednia to była w ogóle wielka. No a tutaj taka zlewisko pewnie krówką. No i wszędzie tutaj wszystko porobione są te takie, uciekło słowo. No rowy melioracyjne, o właśnie. No i wkrótce tutaj będzie pewnie bydło. Jakieś krowy, o konie pewnie. Takie fajne łąki. A na razie puścizna. O, tu jaką miejscówkę wynalazłem. Brud. Ale ja przez tą kładeczkę jakoś się przedostanę.
O. No, się trochę buja. No, cyk, cyk, przejdziemy. O. Elegancko. To fajne miejsce. Nie wiem, jaka to rzeka. O, tam jakiś ten... Jakaś zasuwa była kiedyś. Spiętrzenie wody. No, a tutaj taki brud. Płytko. Chyba, no, usypany. Raczej ręcznie. Tak po ziemi widać. Ale tak fajne miejsce. Tutaj to cisza i spokój, na drugiej stronie gospodarstwa, także jadę dalej. No, na razie na przełaj, bo droga taka zapiaskowana, że nie ma opcji przejechać. Tu fajny taki zjeździk. Jest, o, ja se z górki, tu rzeka. O, sporo pozasłaniane. O, tutaj fajnie widać. Zaraz będzie most, już go widzę tam między krzakami.
Trzymaj się tej drogi przez 4,9 km.
No, przekroczyłem narew i jadę dalej, no. Czyli można powiedzieć, że zaczynam wracać do domu. Przed chwilą minąłem dwa o takie, dwie takie sadzawki chyba to. Nie wiem, jak to nazwać, ale dużo tu jest akurat w tym miejscu. Tu też jest, a to będą starorzecza. Tak, to też będzie starorzecze. A to jakieś tam pozapominane już takie, że tylko zostało <coughs> sadzawka. O, ale jak ładnie tutaj są te łabędzie. O.
No nie, to jeszcze za blisko domów. To, ale pustynia, kurde. Tutaj to w ogóle tak jest. Takie są te porosty zielone. No tu już spokojniejsza część Tykocina. <clears throat> Coś tutaj się dzieje. Kombinują. Ciekawe co. Opuszczamy Tykocin, znaczy Tykocin już opuściliśmy. Puszczamy Dolinę Narwi. Tam sobie Narew płynie. Także od tego momentu aż do powrotu, czyli tam za no, około 40 km będzie pod górę. No tak mniej więcej pod górę, wiadomo, bo to raz pod górę, raz w dół, ale ogólnie wysokość będzie rosła i to znacznie, jak na warunki Podlasia. O kurwa, ale blisko przejechał. Popie. O, aż się kurde wzdrygnąłem. A nie słyszałem, że jedzie, bo z naprzeciwka jechał. Zmiana planów, zjechałem z powrotem w dolinę i pojadę jeszcze trochę szutrem wzdłuż Narwi. Mam nadzieję, że ta droga to będzie przejezdna. No ale Komot mówi, że tak. Jest i Narew. O, to całkiem, całkiem ona wygląda, no tylko, że fajnie, że piachu mogłoby nie być. No on jest taki, że da się jechać. A wzdłuż Narwi fajnie. Płynie sobie. I to tak sporo wody w niej. Tam gdzieś musi być jaz niedaleko. <clears throat> Bo poziom taki na maksa. Prawie że. Droga fajna, znaczy fajna, no fajna w sensie takich okoliczności przyrody, ale ten piach zamordowywuje mnie. Ale wzdłuż rzeki cały czas. Pięknie, dosłownie pięknie. Fajnie rozlewa. Delikatnie. Dobrze, nawierzchnia z piasku zmieniła się na trawę. Także to już się, powiedzmy, przyjemnie jedzie. O, Jeszcze 3,5 kilometra wzdłuż rzeki. O, tu już jacyś ludzie się zaczynają, widać. Jakiś samochód stoi. Ktoś tam chyba na skuterach jedzie. Ale póki co to daleko. No, te drogi wzdłuż Narwi to piękne. Tylko jedziesz się rozglądasz. Tempo żadne, 12 na godzinę. Ale jest naprawdę ładnie. Trzeba się przerobić na krótkie spodnie, bo coraz bardziej gorąco się robi. A chłodzenie się przyda. Szkoda, że nie mam więcej czasów i gratów <clears throat> do nocowania. Super miejsce na noc w ogóle. I na ryby przyjechać, i rowerem. Cisza, spokój. Nikogo wokół. I jeszcze piękna pogoda. No super, po prostu super. Króliki były, ale zanim się włączyła kamera, to uciekły. Kiedyś na wiosnę spotkałem takie króliki, że tako po łące szalały, szalały. No, a te to po prostu uciekły. Ale jest tutaj przecudownie. Ta woda ma taki fajny kolor dzisiaj. O, miejsce na ognisko. No chociaż tu z ogniskiem to trzeba uważać, bo te trzciny wszystkie to są takie suche. <clears throat> Wiatr zawieje. No i może być. Także raczej bez ogniska bym tu był. Chociaż zależy jaka pogoda. To jest to starorzecze tam. Także trochę więcej wędkarzy w tamtym miejscu, bo główne koryto tu jest, to sobie narew, a ja jadę pomiędzy starorzeczem a głównym korytem. Ja nie wiem, czy te główne koryto tutaj to po prostu nie było sztucznie prostowane, bo wiem, że na pewnych odcinkach było, ale nie wiem jak tutaj, co gdzie, o, chociaż tu jest taki skręt teraz, nie? No nie wiadomo, w każdym razie tam jest to starorzecze. Tu widać, że się paliło coś. Nawet. O, a ja dojeżdżam do kolejnego jazu. Gmina Krypno. I kolejny jaz, a ja jadę tutaj. Dalej wzdłuż rzeki jeszcze.
Teraz pokazuję, że jeszcze 2,5 kilometra. Wtedy było tam 4 powiedzmy, 5, 6, no to z 7 kilometrów takiej drogi wzdłuż rzeki non stop jest to. To fajny odcinek. No, tu jakaś wieża widokowa, plac zabaw. Tylko to po drugiej stronie rzeki. Zobaczcie, widać ten maszt w Krynicach. Znaczy nie wiem, czy wy widzicie, bo to kamerką różnie czasami się to na odległość już nic nie widać. No ja widzę dobrze też te maszty na ten wysokie 300. No. O, już się, chyba się zmęczyłem. Ktoś sobie plażę zrobił. No, tylko że woda nisko teraz znowuż. I ta plaża jest na brzegu, a nie w wodzie. Ślad odbił od Narwi. Czyli teraz zacznie się pewnie podjazd, tak. Ostatni podjazd. Czy to już ostatni, no taki co będzie trwał aż do powrotu, czyli jeszcze 30 km, nie wiem, kurczę. Ale 26,5 km jeszcze. O. Piękne miejsce. O, ale nogi już bolą. A mam przejechane 74 km. W zasadzie to kolana, także kadencja do bani na pewno. No, z lasu wyjeżdżamy. I są takie, o tutaj jakieś rozlewiska, co jakieś starorzecze. O. No, ale piach też jest. No, tu jak więcej wody, to tu taki zrobiony, o, jest, że górą może zalać też. Zdarza się widać. Ale na razie sucho. No, temu te wierzby rosną takie duże, jak się tyle nawozi. <laughs> Jeśli patrzę, to zawsze wzdłuż jakiegoś cieku jadę. Teraz jakiś taki kanał. Nie wiem, co to za kanał, czy ma jakąś nazwę. Może to rzeczka, tylko tak trochę już uregulowana. Będzie musiał sobie to zobaczyć na mapie. Zastanawiam się, gdzie wyjadę ostatecznie, jeżeli chodzi o cywilizowane miejsce. Bo od Tykocina tak naprawdę to nie wyjechałem na asfalt ani razu chyba, no nie. Cały czas tam jechałem wzdłuż Narwi. No teraz też wzdłuż jakiegoś tam cieku wodnego jadę. I takimi drogami jak widać.
Asfalt wyjechałem z Złotorii, także teraz kierunek Choroszcz. Muszę być, że coś tam takie trawy ozdobne wziąć. Ja nie wiem tylko jak to zapakuję do roweru. A tu Dolina Narwi. Widać lustro wody, a tam o daleko maszt ten telewizyjny w Krynicach. Tutaj fajnie zakola widać. Jestem ciągle w Złotorii. No i przejeżdżam na Tesco. Białystok, Warszawa. Tam Białystok, tam Warszawa. O. A ja jadę tam w stronę Białegostoku. Co prawda nie do Białegostoku, a do Choroszczy. Ale hałas tutaj. No i przekraczam Narew. Ostatni raz dzisiaj. No. Hałaśliwa przeprawa. Zbiorniczek taki retencyjny. Patrzę, mnie to ciągnie zawsze tam, gdzie woda. Ale czemu? Jak ja ogień? No chyba już tu ciekawego nic nie będzie, bo zostało mi dosłownie parę kilometrów. Także jak się podobało, kliknijcie łapkę w górę. Dla nowych osób jest przycisk subskrybuj. Będą informacje o nowych filmach. Dzwoneczek też można kliknąć, wtedy będzie to, no wtedy będzie wszystko przychodzić po prostu. No. Pamiętajcie, kalorie palą się wszędzie, hej.